W zeszłym tygodniu mieliśmy mocne osłabienie się złotego. Dolar złoty poszedł w okolice 4,10, para euro złoty poszła w okolice 4,38. To było spowodowane zamieszaniem na rynkach globalnych. Inwestorzy się wystraszyli wizji wyborów przedterminowych we Francji, wyborów, które odbędą się 30 czerwca i które według tych sondaży, które nam się dziś tu przewijają, mogą przynieść zwycięstwo partiom populistycznym, więc tego rynek się boi. Na tym traci euro, a jak traci euro, to tracą też waluty naszego regionu. Na to się jeszcze nałożyła sytuacja w USA, gdzie mieliśmy posiedzenie amerykańskiego Fedu, natomiast mimo że inflacja jest niższa, no to jednak Fed jest bardzo ostrożny. Fed uważa, że w tym roku może mieć miejsce jedynie jedna obniżka stóp. No i taka wizja, bardziej jastrzębia wizja Fedu sprawiła, że dolar zaczął odrabiać wcześniejsze straty. Więc na parze euro-dolar mieliśmy właśnie połączenie sytuacji we Francji plus sytuacji właśnie wokół Fedu. Więc globalnie sytuacja się nam troszkę pogarsza, te nastroje są słabsze, więc trudno jest chyba o to, żebyśmy powracali jakoś do mocnego złotego. Oczywiście te pierwsze dni tego tygodnia już przynoszą jakąś próbę odreagowania tego spadku, który był ostatnio, ale to jest tylko odreagowanie, tak? Natomiast brakuje takiego motywu, który by ponownie był w stanie dać złotemu jakąś siłę, tak? Oczywiście Rada Polityki Pieniężnej stóp procentowych w tym roku u nas nie obniży, ale to nie jest argument za tym, żeby złoty się jakoś mógł bronić. Jeżeli na świecie będzie nerwowo, jeżeli rynki będą się bały tego, co się wydarzy też na Wall Street, bo na Wall Street mamy bardzo, bardzo wyraźne wzrosty indeksów, no i pytanie, czy to zaraz się nam nie skończy i jeżeli Wall Street zacznie spadać, no to już wtedy rzeczywiście będziemy mieć taki tryb awersji do ryzyka w pełnej skali i wtedy złoty właśnie będzie jeszcze słabszy. Więc poziomy rzędu 4,40 i poziomy rzędu 4,12 na dolar złotym, a 4,40 na euro złotym, trzeba mieć na uwadze, że one mogą się pojawić. Nie to, że dzisiaj, że jutro, ale generalnie, że do końca miesiąca takie ryzyko jest.